Pewnego dnia, gdy wszystko działo się normalnie, istniał sobie farmer, nazwany Alan. Miał on jedną świnię i była to dla niego cała bogatość. Ta jedna świnia stanowiła dla niego tak dużo, że postanowił się w niej zakochać. Niestety, jak to w życiu, istnieją problemy. Jego świnia dostała downa. Została odwrócona całkowicie, no i poprzedni lekarz powiedział, że tej świni się nie da wyleczyć, ponieważ jest ona zdownowana. Teraz farmer załamał się i dostał histerii. Nie, moja świnia! Moja świnia ma downa, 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 downa! Tak więc jako wprawdzie zakochany mężczyzna w tej świni postanowił wraz ze swoją koleżanką udać się z nią do lekarza. Tak więc wziął ją na smycz i z nią poszedł. Zobaczył pewny gabinet lekarski, który zadziwił go, a więc postanowił zadzwonić na ponadny adres, jeżeli tylko skontaktuje się z lekarzem świń, który właśnie sobie tam hasa. Dzień dobry, panie lekarzu. Czy ja bym mógł się może umówić na wizytę?
Dzień dobry.
Moja świnia cierpi na zespół Downa i chciałbym się umówić już teraz. Czy jest taka opcja?
Tak.
Dobrze, w takim razie będę tam za 10 minut.
Dobrze.
Tak więc zatroskany właściciel udał się do lekarza. Dzień dobry, już jestem. Więc to jest właśnie ta moja świnia. Jak widzi pan, ma zespół Downa. Więc co teraz mam zrobić?
Proszę na początek umieścić ją w tej oto gabinie.
Chodź tutaj, Dinnerbone. Chodź tu. Zła świnia. Proszę ją wepchnąć. Ona zawsze taka. Jak zerwać smycz?
Proszę nacisnąć prawy przycisk.
<laughs> Dobrze. W takim razie zamykamy. Zaraz tam będziemy, Dinnerbone. Czuję się dobrze na razie, więc nie mam żadnego złamania z tą świnią.
Wasz?
Dobra, panie doktorze? Jak z nią?
Ma poważną chorobę Downa. Ale zobacz, co da się zrobić.
Nie! W co to się zamieniło, panie doktorze?
To ciężki przypadek. To naprawdę ciężki.
No nie! Dobra, teraz trzeba zrobić zemstę Situ za Dinnerbone.
Moją super armatą walnę ci w tą brzydką kabinetnicę. Chodź tu!